Siemano, siemano, z tej strony Kuna, a dzisiaj leci do Was ta złota naklejka. Wystarczy zostawić łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście być subskrybentem na moim kanale. Pamiętajcie, że musicie mieć trade link w opisie na YouTube, że jak Was wylosuję, to po prostu od razu Wam wyślę ofertę. No i co, jak to ja przeglądałem sobie jakieś kapsułki pod inwestycje, a także naklejki, no i natrafiłem na e, tak naprawdę tą kapsułkę z Antwerpu. Nie było mnie na pewno w C S-ie podczas tej kapsułki, no i stwierdziłem, że tu jest naprawdę bardzo dużo drużyn, które już nie grają albo nawet nie mają szansy, żeby zagrać. No i jak widzicie, mamy tutaj takie kolory bardziej niebieski, fioletowy, coś w tym stylu, więc powiedzmy, że ta kapsułka jest tematyczna pod te kolory. No otworzyłem tutaj mm, czterdzieści tych kapsułek, każda kapsułka dwa, o! I mamy od razu złotą naklejkę Renegades, bardzo fajna naklejka, tylko jak wiemy, ta drużyna niestety nie kosztuje e, specjalnie dużo. O! Okej, może dzisiaj będzie farcik, zobaczymy, teraz holo wypadło, no ale dalej to nie jest ta naklejka, na którą tutaj polujemy. No bo jak wiecie, jest bardzo mało przykładowo zielonych naklejek, które są po prostu droższe przez to, że są zielone, bo po prostu pasują przykładowo do Glocka Emeralda, no i się z nich po prostu robi dalej jakieś tam crafty. I właśnie celujemy w tą naklejkę, tylko że w holo. Ona kosztuje jakieś czterdzieści parę złotych, czyli dwie takie naklejki dałyby nam już po prostu zysk. No a cały opening wyszedł równą stówkę, bo jak kapsułki były po dwa pięćdziesiąt. Otwieranie otwieraniem, ale tutaj też nasuwa się pomysł na inwestycje, ponieważ można zainwestować w naklejki, ale także można zainwestować w kapsułkę. Tak jak wiecie, kapsułka z Katowic dwa tysiące czternaście kosztuje aktualnie dwadzieścia tysięcy dolarów, a najdroższa naklejka tylko w porównaniu do kapsułki sześćdziesiąt tysięcy dolarów, więc czasem po prostu lepiej wyjdzie, jak kupimy mm, kapsułkę z całą pulą naklejek, niż daną naklejkę, która niekoniecznie wystrzeli w cenie. No i chyba też tak zrobię, że y, zrobimy sobie inwestycję właśnie w tego Antwerpa, bo jeszcze ta cena jest powiedzmy dosyć spoko jak dla nas, dwa i pół złotego, przy czym jak Parys kosztuje złotówkę, myślę, że to jest jak najbardziej jeszcze dobra inwestycja, przy czym można wtedy kupić e, czterysta kapsułek za tysiąc złotych, więc myślę, że taka inwestycja będzie tutaj e, zrobiona. No a kapsułka nie oddaje, no niestety. Mamy tutaj też bardzo małą szansę na wypadnięcie tego, co chcemy, ale dropią nam naklejki, lecz nie w holo.
No ale dalej, jeżeli kapsułka kosztuje dwa pięćdziesiąt i tak naprawdę najlepsza naklejka, która może tutaj nam wypaść w holo, kosztuje czterdzieści pięćdziesiąt złotych, a możemy sobie kupić kapsułki z Paryża za złotówkę i wyleci nam przykładowo holo mouse, co jest warte aktualnie sześćdziesiąt, nawet teraz siedemdziesiąt złotych, to jakby nie ma to w ogóle sensu otwieranie aktualnie tych kapsułek. No ale może być tak, że po promocji Paryża ta kapsułka po prostu pójdzie w górę, bo teraz wszystko jest zaniżone. No i wtedy ta kapsułka wystrzeli. Tak się stało z, aktualnie z kapsułką Sztokholm. Nie wiem, czy sprawdzaliście, ale jeszcze niedawno, jakieś dwa tygodnie temu robiłem odcinek z otwierania tej kapsułki, żeby właśnie dropnąć i w sumie dropnąłem złotą naklejkę Mouse tam za siedemset złotych. No i wtedy ta kapsułka kosztowała czternaście złotych i tak naprawdę nic się nie zmieniło od tamtego czasu, a ta kapsułka wystrzeliła po prostu w powietrze i już jest za trzydzieści złotych, co już jest naprawdę bardzo wysoką ceną jak na mm, taką kapsułkę. No i cena cały czas rośnie. No i co zostało tak nam naprawdę parę do końca tych naklejek. Na początku był niezły farcik, bo i złota, i holo, lecz jak sami tutaj widzicie, no nie dropią te naklejki, które powinny. No i co, zostały nam trzy tak naprawdę do końca. Ze stu złotych zrobiliśmy jakieś czterdzieści, czyli patrząc na tę szansę, którą mamy w C S-ie w tych kapsułkach, nie jest najgorzej, ale najlepiej też nie jest. Cztery dychy zostawiam w portfelu, będą na kolejne na pewno openingi. O, no i by się nie obeszło bez baita. Na razie i cześć.